Wyśmienicie, bawię się wspaniale, to przede wszystkim zasługa wszystkich gości. E, goście rozkręcili tę imprezę w pół godziny. Jak widać, w ogóle nie ustaje. Tak naprawdę ciężko jest znaleźć czas, żeby odpocząć chociaż chwilkę. Orkiestra świetna, świetna. Tak naprawdę od orkiestry tutaj bardzo dużo zależy, ale y, moja dziewczyna Iwonka, ona już nie może tańczyć, ponieważ orkiestra gra tak wyśmienicie, że jej stópki strasznie ucierpiały bo przez ten taniec.
Ja się dołączam. A świadczy to o tylko o tym, że impreza jest naprawdę wyśmienita.
Rozumiem. Co życzycie Państwo młodym w noc poślubną?
Bardzo dużo. E, przede wszystkim e, dużo seksu, namiętności, rozkoszy i przyjemności.
Dziękuję bardzo, dziękuję.
Dziękujemy również. Pozdrawiamy.
Czy chciałbyś coś życzyć panu młodemu w noc poślubną?
Dużo siły i energii, <laughs> żeby mu jej nie zabrakło, no, do, do samego rana i jeszcze...
Coś możemy życzyć noc poślubną.
A może co?
Żeby się chłopak dobrze spisał. Żeby żona była zadowolona z niego.
Dobrze.
Żeby się nie skończyło na razie.
Jakby co, ma mój numer. Życzę tobie, aby w noc poślubną Viagra była w promocji. Za pół ceny. Za pół ceny, tak.
Najlepsze życzenia dla młodej pary.
Szczęścia, zdrowia, żeby wam się zawsze układało, żebyście kochali się, tak jak kochali się tego dnia i żeby każdy dzień był tak udany, jak ten dzisiejszy. Szczęścia!
Tego, tego nie wycinaj.